Wielu komentatorów zadaje sobie pytanie, jaka będzie prezydentura Donalda Trumpa. No, oczywiście ja też bym chciał wiedzieć, jaka będzie prezydentura Donalda Trumpa i bardzo trudno ryzykować wstawianie jakichś wyraźnych, mocnych tez, jeszcze zanim ta prezydentura się zaczęła, bo to jest trochę wróżenie z fusów i poza tym jak człowiek już taką tezę postawi, to później mu ktoś to przypomni, a on mówił tak, a stało się zupełnie inaczej. No ale spróbuję powiedzieć moim zdaniem, co jest najważniejsze albo co jest najbardziej pozytywnego w tym, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych. Samo zaprzysiężenie będzie miało miejsce 20 stycznia, więc jeszcze jest trochę czasu, no ale już jeśli chodzi o nominacje, których Trump dokonał, deklaracje, które zrobił, przynajmniej te takie bardziej wyraźne, no coś można powiedzieć. No pierwszą ofiarą, jeśli tak można powiedzieć, i pierwszą najważniejszą rzeczą, która z tej prezydentury będzie wynikało, to jest to, że kończy się panowanie lewicowo-liberalnych elit. A przynajmniej skończy się ono na pewno w Stanach Zjednoczonych i w innych państwach i zapewne też w Europie. No, łatwo zauważyć, bo pierwszą ofiarą tych zmian, które zaszły czy zachodzą wraz z pojawieniem się Donalda Trumpa, jest ustąpienie Justina Trudeau, czyli premiera Kanady, a to nie jest bez znaczenia, albo inaczej, sam Trudeau był postacią w gruncie rzeczy symboliczną, no to znaczy Trudeau. No, wszystkie możliwe, najbardziej absurdalne idee politycznej poprawności były wprowadzane właśnie przez pana Trudeau w Kanadzie. Myślę, że Państwo pamiętają, jak on się zachował, kiedy była tak zwana pandemia i jaką politykę prowadził rząd kanadyjski. Jak potraktował konwój ciężarówek albo konwój kierowców ciężarówek, którzy próbowali przejechać właśnie przez kanadyjskie miasta, protestując przeciwko coraz bardziej absurdalnej, coraz bardziej zamordystycznej polityce prowadzonej przez to państwo. Jak zablokował ten konwój, jak wysłał przeciwko nim służby specjalne, jak zablokował konta liderów tego protestu, jak ich później prześladował. No, wszystkie znamiona najgorszej możliwej cenzury, najgorszego możliwego zamordyzmu były dokładnie stosowane przez pana Trudeau. On po prostu biegał z tą liberalną pałką, tłukł po głowie kogo tylko się da. Pan Trudeau, płaczuś, płaczliwy polityk, który ciągle płakał i bił się w piersi, bił się w piersi za swoje i nie za swoje winy, głównie oczywiście nie za swoje, bił się w winy za całą cywilizację europejską, cywilizację zachodnią, przepraszał Indian i kogo tylko wlazło. Bez przerwy płakał i bez przerwy się przyznawał i bez przerwy, prawda, tylko ta jego twarzyczka oszroniona łzami, można ją było obserwować. No oczywiście był to też polityk, który, no bo to jest charakterystyczna cecha tych wszystkich liberalnych, lewicowych globalistów, musiał wprowadzać w sposób też kompletnie nie dający się wręcz powstrzymać, niepohamowany genderyzm na każdy możliwy sposób. No i teraz okazuje się, że ledwo Donald Trump doszedł do władzy, albo się ma dojść do władzy, no to pan Trudeau się podaje do dymisji. To jest w związku z tym rzecz znacząca i pokazująca, że ten etap dziejów, kiedy ludzie pokroju pana Trudeau wszystkim rządzili, o wszystkim decydowali, gdzie sygnały przychodziły z Davos i oni to wszystko realizowali, na pewno ulega zmianie. Inne przykłady. Pan Olaf Scholz, no, kanclerz Niemiec, on rzeczywiście ma duże osiągnięcie na swoim koncie, bo proszę Państwa, sytuacja, w której udaje się wykończyć takie marki, albo przynajmniej mocno w nie uderzyć, jak Volkswagen, jak Audi, jak BMW, no naprawdę to jest wielkie osiągnięcie Olafa Scholza. Mało który polityk potrafi aż tyle zdziałać, mówię tu oczywiście w sensie takim odwrotnym od prawdziwego. No albo pan Macron, albo inni. No to ci ludzie w pewien sposób, ich dotychczasowa dominacja, ich hegemonia odchodzi wyraźnie widać w przeszłość. Pojawią się siły nowe, pojawią się nowe twarze, pojawi się nowy sposób patrzenia na politykę. I tutaj na czym polega ta nowość i na czym polega ta pozytywność, tak bym powiedział. Pierwsza rzecz najważniejsza. Pojawienie się Trumpa, niezależnie od różnych innych rzeczy czy różnych wątpliwości, jakie można mieć, oznacza bardzo silny impuls suwerennościowy. To jest ta główna idea, którą Trump postawił podczas swojej kampanii wyborczej. Make America Great Again. Czyli o co chodzi? O to, żeby Ameryka, oczywiście nie wszystkim się musi to podobać, ale żeby Ameryka, naród amerykański, państwo amerykańskie znowu odzyskało swoją dawną pozycję. Jakie to jest przesłanie na przykład dla takich państw jak Polska, gdybyśmy mieli oczywiście elity, które potrafią to przesłanie podjąć. No to nie, nasze że podjęcie tej sprawy nie polega na tym, że my się dołączamy do tego, żebyśmy my też robili Amerykę wielką, bo Ameryka sobie robi siebie wielką sama, ale nasz wniosek powinien być z tego taki: zróbmy Polskę znowu wielką, zróbmy Polskę znowu silną, czyli zróbmy Polskę znowu podmiotową i znowu suwerennościową. Jestem przekonany, że dokładnie ten sam impuls dotrze do różnych, i on już wyraźnie widać dociera, do różnych innych państw, do elit narodowych w tych państwach. To oznacza ożywienie takich ruchów jak Front Narodowy we Francji, jak AfD w Niemczech. To oznacza wzmocnienie pozycji Viktora Orbana na Węgrzech, pozycji Roberta Fico na Słowacji, czyli wszystkich polityków, dla których idea interesu narodowego, podmiotu narodowego, suwerenności jest ważna. I to jest bardzo silne uderzenie w tę klasę unijną, w tę klasę eurokratów, w tę klasę, która do tej pory uważała, że im się należy władza jak psu Micha i oni nikogo nie dopuszczą do tego, żeby miał decydować o tym, jaki będzie kształt poszczególnych państw i poszczególnych narodów. I druga rzecz, bo jak mówię, pierwsza to impuls suwerennościowy. Postawienie na naród, postawienie na podmiotowe państwo na podmiotowość narodową. I drugi element bardzo ważny, też pozytywny, wolność. Otóż zwycięstwo Donalda Trumpa nie byłoby możliwe, gdyby wcześniej nie udało się przełamać monopolu informacyjnego liberalnych, lewicowych mediów. To jest głównie zasługa oczywiście nawet nie tylko samego Trumpa, tylko jego otoczenia, szczególnie Elona Muska, tego, który wbrew poszedł na zwarcie z tymi wszystkimi firmami, wielkimi korporacjami, które próbowały zablokować działanie Twittera po tym, jak on go kupił i zmienił jego nazwę na Xa, które próbowały wymusić na nim ograniczenia, próbowały doprowadzić do tego, żeby tam nie było wolnego przepływu informacji, słowa i opinii, tylko powiedział wyraźnie: nie, X jest dla wszystkich. Koniec z cenzurą, koniec z tak zwaną walką z mową nienawiści, rzekomo się tam szerzącą, koniec z walką z dezinformacją i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to są cenzorskie zapędy lewicowo-liberalnych elit. Koniec z tym, trzeba to otworzyć. Dajmy ludziom mówić to, co myślą. Niech prawda zwycięża w taki sposób, jak powinna zawsze zwyciężać, czyli za pośrednictwem argumentów. Oczywiście to oznacza, że pojawia się na X-ie również cała masa opinii głupich, niemądrych, wydumanych, śmiesznych i tak dalej. No ale na tym polega wolność. Ostatecznie, jeśli ludziom się pozwoli używać swojego własnego rozumu, to oni wybiorą lepszą, bardziej rozumną opinię, chyba że się ich właśnie steruje, chyba że próbuje im się coś narzucić. I to jest to drugie przesłanie, z którym Trump przychodzi do Europy i myślę, że można na to wyraźnie pod tym kątem patrzeć. Czyli więcej suwerenności i więcej wolności. No, Europa, już wyraźnie widać, mówię tu o eurokratach czy o politykach europejskich, będzie z tym walczyła. Cała koncepcja Unii Europejskiej, ta, która jest obecnie realizowana, oparta jest na czymś, co można by nazwać wręcz takim centralizmem z czasów, prawda, komunistycznych. Był centralizm demokratyczny i teraz jest dokładnie to samo w Unii Europejskiej. Centralizm. Skumulowanie całej władzy w ręku najsilniejszych i dla nich suwerenność poszczególnych narodów i wolność, przy pomocy której można to krytykować, no to jest, prawda, najgorsza możliwa rzecz, jaka mogła im się przydarzyć. Dlaczego oni będą z tym walczyć? Będą walczyli z tendencjami suwerennościowymi, już to robią, próbują ukarać Węgry, próbują ukarać Słowację za to, że te państwa próbują prowadzić swoją własną politykę tak, jak postrzegają interesy swoich własnych narodów i próbują wprowadzić jeszcze jedną rzecz, czyli cenzurę tam, gdzie tej cenzury nie ma. To się oczywiście dzieje pod płaszczykiem opowieści o tym, że trzeba walczyć z fake newsami, z dezinformacją. Ale co to znaczy walka z dezinformacją? Kto ma decydować o tym, co jest informacją, a co jest dezinformacją, co jest fake newsem, a co nie jest fake newsem? Dla jednych na przykład fake newsem jest opowieść o tym, że w tej chwili mamy do czynienia z ociepleniem klimatycznym spowodowanym przez człowieka, a dla innych to nie jest fake newsem i tak dalej, i tak dalej. Ludzie sami muszą to badać. Ludzie tak zawsze wyglądał sukces Zachodu, czy na tym polegał sukces Zachodu, na wolności. Dzięki temu, że Zachód stawiał na wolności, na wolność, na własną przedsiębiorczość, na innowacyjność, na to, że każdy mógł kierować się swoim własnym rozumem, na tym polegała wyższość cywilizacyjna Zachodu nad innymi kulturami, nad innymi cywilizacjami. Do tego trzeba wrócić i to obiecuje Trump i mam nadzieję, że dlatego patrzę z pewnym optymizmem, przy różnych oczywiście wątpliwościach, ale z optymizmem, który na to, co on niesie światu. No, aby Polska mogła z tego skorzystać, no ale to oczywiście <laughs> przy obecnym rządzie jest niemożliwe, ale przynajmniej te dwie rzeczy może w jakiś sposób poruszą wreszcie Polaków. Suwerenność i wolność to są rzeczy najważniejsze.